Cześć kochani, witam Was ponownie ciepło na kanale Basi to Pasi. Jak zapewne zauważyliście, dzisiaj widzimy się znowu na tle mojej szafy, ale nie, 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 tym razem nie będzie to lookbook. Dzisiaj chciałabym przyjść z tematem mamusiowym. Niedużo jest ostatnio tych filmów u mnie na kanale, wydaje mi się, że jest ich niedosyt, a między innymi z tego względu mój kanał w ogóle powstał. Także przychodzę do Was, moje drogie mamusie, jeżeli planujecie karmić piersią, bądź już zaczęłyście swoją drogę mleczną i chciałybyście wyglądać ładnie, ale też czuć się komfortowo, żeby te ubrania były praktyczne, żeby nie świecić po prostu golizną, tak, i gołymi piersiami przy tej intymnej czynności, to myślę, że ten odcinek jest dla Was. Także dzisiaj pomówimy sobie o tym, jakie ubrania stricte do karmienia piersią, ale nie tylko, mają właśnie takie zastosowanie, Wam się przydadzą. Jeżeli taki temat Cię interesuje, zapraszam do oglądania, zachęcam też do subskrypcji kanału i co? Lecimy z tym tematem. Kochane, i na sam początek zaczniemy od produktów, rzeczy, które myślę, że są najważniejsze, jeżeli chodzi o garderobę przy karmieniu piersią, a mianowicie staniki. Dobry biustonosz to i łatwiejsza droga mleczna, żeby nic Wam tutaj nie uciskało, ponieważ nie chcemy, żeby doszło do zapalenia piersi, co jest mega nieprzyjemne. Swoją drogą, jeżeli chciałybyście filmik na ten temat, jak wygląda zapalenie piersi, jak sobie z nim radzić, bo przeszłam dwa w swojej karierze drogi mlecznej, to dajcie znać w komentarzu pod tym filmem. Jeżeli chodzi o staniki, to ja Wam mogę zaproponować dwie firmy. Jeden stanik ten, o, sorry, <laughs> jeden szary, drugi czarny. Może najpierw ten pierwszy, stanik szary, jest to stanik z H i M-u, z działu właśnie Mama, specjalnie dla kobiet karmiących. Jeżeli chodzi w ogóle o staniki do karmienia, jeżeli jest to dla Was nowy temat, to one po prostu posiadają takie tutaj sprzączki. Także tutaj z bliska sobie zobaczymy, mamy takiego, taki przyczep, który po prostu o, pyk, odczepiamy i tutaj możemy, wiecie, już sobie poradzić, spokojnie dzidziusia nakarmić. I potem tak zaczepiamy klipsika i wszystko fajnie działa. To nie jest, to jest akurat z H i M-u stanik taki jerseyowy, taki przepuszczający powietrze, piersi się nie pocą, taki z mięciutkiej, takiej jakby ala dresowej, można powiedzieć, struktury, fajnie leży, natomiast ja jakoś stricte super z nich nie korzystam, bo wolę te drugie, które są po prostu ładniejsze. I właśnie tutaj Wam powiem, jeżeli chodzi o drugą firmę, jest to Kappahl. Ja w Kappahlu raczej nie kupuję, ale właśnie jeżeli chodzi o biustonosze do karmienia, to są bardzo fajne. No i zobaczcie tą różnicę. Tutaj mamy biustonosz, który ma koroneczkę, który właśnie tutaj z taką koronką jest e, zakończony. No szkoda, że białego Wam teraz nie pokażę, ale mam na sobie, także nie będę świeciła golizną, wybaczcie. Nie ten film, e, to jest poniżej osiemnastu lat. <laughs> E, więc naprawdę fajnie wygląda. Tutaj jak najbardziej na tej samej zasadzie, co poprzednio Wam pokazałam. Sprzączka, odpinamy ją sobie. O, proszę bardzo. I możemy dzidziusia nakarmić. Zapinamy, żaden kłopot. Te jeszcze fajniej wyglądają, lekko droższe niż te z H i M-u, ale jakość Kappahla jak najbardziej Wam polecam. Ogółem, jak zauważycie, i jeden stanik, i drugi są to staniki mięciutkie. Tutaj jedyne co, no to macie fiszbinę. Fiszbina mi nie przeszkadza, fajnie mi się sprawdza, natomiast całego sztywnego stanika nie chciałam, ponieważ to jest niewygodne przy karmieniu piersią, kiedy wiecie, raz ta pierś jest mega duża, jak jest naładowana mlekiem, raz jest mniejsza, więc żeby nic nie uciskało, to ja Wam jednak polecam te staniki z miękkiego materiału. Przejdźmy teraz do ubrań. Dobrze, jeżeli chodzi o ubrania, to pomówimy sobie o takiej podstawie podstaw i na razie będą to ubrania stricte przeznaczone do karmienia piersią. Pomówimy sobie o topach. E, topy takie na ramionczka, moim zdaniem jest to super, o, zlewa nam się czerń, jest to super alternatywa zarówno na każdą porę roku. Sprawdzi Wam się latem, no bo wiadomo, gorąco, e, macie przewiew, e, wiecie, tutaj pacha na wierzchu, że tak powiem, wszystko oddycha, jest to na ramionczka, ale zimą aktualnie ja też z nich korzystam, ponieważ wkładam sobie taki top, wkładam go sobie w spodnie, żeby nic mi nie podwiewało i na to swetrzysko, jakieś oversize, czy nawet, no, opięty za bardzo nie, bo wtedy będzie Wam widać te ramionczka, ale właśnie jakiś taki luźniejszy i macie, wiecie, podwójne zastosowanie. Jeżeli chodzi o te topy, no to one funkcjonują na tej samej zasadzie jak właśnie staniki do karmienia. Tutaj też macie ten przyczep. Jeżeli chodzi o ten top, ja go akurat mam z H i M-u, też z tego działu Mama. I mam go w basico-, w basicowej kolorystyce, on jest właśnie w dwóch parach sprzedawany, mam i czarny, i biały. Ja sobie wzięłam akurat rozmiar M, ponieważ one są raczej takie ścisłe, więc żeby nic mi super nie obciskało, no to wolałam, żeby to była M K, a nie S K. Fajne jest to, że kiedy mamy już ten top, nie musimy nosić stanika, ponieważ on tutaj wewnątrz ma jeszcze taką dodatkową warstwę, dodatkowy pas, że piersi Wam, wiecie, nie prześwitują na tej wysokości, także naprawdę te topy bardzo fajnie się sprawdzają. Jeżeli chodzi o skład, nie jest zły, no nie jest też jakoś super rewelacyjny, one chyba są bawełniane, żeby nie pomylić, to zaraz sprawdzimy sobie metkę. Tak, dziewięćdziesiąt pięć jest to bawełna, pięć elastan. E, wiadomo, jak będzie super upał, trochę się spocicie, ale moim zdaniem, jeżeli chodzi o taką podstawę, to ja, jeżeli macie w coś zainwestować w ogóle stricte do karmienia piersią, poza stanikami oczywiście, bo to jest moim zdaniem must have, to właśnie polecam takie topy, ponieważ na cały rok, niezależnie kiedy będziecie karmiły, tak, jak długo będzie ta wasza przygoda trwała, to taki top na pewno Wam się przyda. Co więcej, odnośnie tego topu mogę dodać, że ja ten top i czarny, i biały mam już do dla kolejnego dziecka, tak w sensie przy kolejnym dziecku, także on swoją żywotność ma ponad, ponad dwa lata i dalej jest w dobrym stanie. I też są to ubrania w H i M-ie, które się powtarzają w co kolekcja, także na pewno je wyłapiecie bez problemu.
Ok, kolejna rzecz, jeżeli chodzi o karmienie piersią, to tak jak powiedziałam, stricte koszulki do karmienia przeznaczone. I tutaj znowu będę nudna H i M, ale w H i M ta oferta jest naprawdę spora, ciekawa. Co jedyne, no to niestety i rzeczy dla kobiet w ciąży i tak samo rzeczy dla kobiet karmiących nie są najtańsze, także proponuję Wam po prostu ówcześnie, tak, wcze-, z odpowiednim może wyprzedzeniem, polować na okazję wyprzedaże. E, Pokażę Wam dwie takie koszulki, jedna czarna, znowu będę się cała zlewała. E, Czarna koszulka ja mam w rozmiarze M, ponieważ ona jest taka bardziej obcisła i tutaj widzicie, jest odkrojona na wysokości talii, że możemy sobie to podnieść, ale nie jesteśmy całe nagie. Tak wygląda, z krótkim rękawem, bawełniana. E, I ją też już mam po kolejnym, po pierwszym dziecku, tak, czyli ma dwa lata. I ta, sam, ta tak samo też ma ponad dwa lata, kolejna szara, jeansowa, taka powiedziałabym bardzo na co dzień, sportowa i ona jest takim serduszkiem z napisem love, na walentynki, też rozmiar M, ponieważ chciałam, żeby one były takie lekko, wiecie, luźnawe. I tu tak samo jedną warstwę sobie podnosimy. Jedną warstwę sobie podnosimy, karmimy dzidziusia, ale nie świecimy gołymi cycuszkami, e, ponieważ mamy drugą warstwę pod spodem. Także bardzo fajne rozwiązanie. Myślę, że w takie t-shirty też można zainwestować. Jeżeli nie chcecie inwestować stricte w rzeczy do karmienia, ale tak jak powiedziałam, moim zdaniem must have to już taki naprawdę to są staniki, ale nie chcecie kupować topów czy kupować t-shirtów, to kolejnym patentem są luźne t-shirty, czyli po prostu jeżeli zobaczycie t-shirt, który Wam się podoba, nie wiem, chociażby ja tutaj mam z Reserved kupiony na wyprzedaży, to jeżeli nosicie, nie wiem, S-ki, tak, czyli trzydzieści sześć, kupcie sobie L-ki i wtedy wiecie, oczywiście lepiej przymierzyć, żeby zobaczyć, czy w ramionach nie będzie to super luźne, że wiecie, będzie Wam zlatywało z ramion, ale jeżeli w ramionach będzie ok, a tu będzie luźnawo, no to wtedy zawsze mamy taki tip, że mogę Wam sprzedać, że tą koszulkę wciskamy sobie naprzód w spodnie, więc jak chodzimy, to wyglądamy super sexy, jest ok, wydłużone nogi, widać, że wiecie, nie jesteście takie opuchnięte, a kiedy chcemy dzidziusia nakarmić, no to bez problemu sobie tą koszulkę możemy podwinąć, nie jest to jakieś niewygodne, no bo jeżeli mamy ciuchy obcisłe, no to nie dość, że jak podwijamy, no to ten cały ciuch nam do góry idzie, kiedy jest on luźniejszy, no to tylko kawałek, a gdzieś ten materiał Wam tutaj, wiecie, zwisa i nie odsłaniamy wszystkiego. No a poza tym jest to dużo łatwiejsze, wygodniejsze, tak, kiedy te ubrania są luźne, także to by była ta kolejna kategoria. Przejdźmy dalej. To, co myślę, że się aż po prostu nasuwa samo przez się, są to rzepy, y, rzepy, <laughs> są to rzeczy zapinane, czyli rzeczy na guziki. No i takie, myślę, że najbardziej prawdopodobne, to co w ogóle standard każdej z nas się skojarzy, to są koszule. I tu jeden z przykładów, jaki mogę Wam pokazać. Ja mam taką koszulę akurat w paseczki, to jest Forever dwadzieścia jeden. Też rozmiar M, ale u nich akurat M-ki na mnie chyba były dobre, S-ki za małe, bo jakoś mają to tak, nie wiem, zaniżoną rozmiarówkę. Bardzo fajne, możemy sobie podwinąć też rękawki, ale nie o to chodzi. Koszule są fajne, jeżeli tylko ym, dobierzecie sobie koszulę z fajnego materiału, że nie będzie to poliester, tylko będzie to materiał oddychający, a uwierzcie mi, przy karmieniu piersią jest to mega ważne, ponieważ dziecko oddaje swoje ciepło nam, my y, swoje ciepło dziecku.
Pocimy się, jest gorąco i wiecie, szczególnie latem, ale tak naprawdę i zimą, więc fajnie, jeżeli ten materiał jest oddychający, jeżeli to będzie jakaś wiskoza, liocel, czy jak to tam się nazywa, nieważne, czy len, chociaż on się gniecie, to myślę, że to nam się sprawdzi i wtedy takie koszule, wiecie, jeżeli mamy wiosnę, możemy rękawy podwinąć, jeżeli mamy zimę, no to zostawiamy długie, jest nam ciepło, no i tutaj oczywiście możemy sobie tą koszulę odpiąć i pod taką koszulę, jeżeli na przykład ona by też była luźniejsza, to możecie właśnie zastosować taki top, o którym Wam mówiłam, więc nawet jak rozepniecie koszulę, no to gdzieś nie będzie cały biust świecił, wiecie, golizną, ale nawet sama koszula też odsłaniacie tylko z jednej strony, drugą zostawiacie zasłoniętą i nie świecicie cycuszkami, także koszule jak najbardziej się sprawdzą. Jeżeli nie jesteście fankami spodni, tylko lubicie spódnice albo sukienki, no to przy spódnicach myślę, że t-shirty Wam się też sprawdzą, właściwie wszystkie te ciuchy Wam się sprawdzą i koszule Wam się sprawdzą, a jeżeli już naprawdę ani spódnica, ani spodnie, tylko sukienki, no to szmizjerki. Szmizjerki przychodzą z ratunkiem. Ja tutaj akurat dla przykładu pokazuję Wam taką, no szmizjerka nie szmizjerka, bo ona nie ma guzików przez całość, ale do właściwego momentu ma, bo tutaj gdzieś do talii, pod biustem właściwie do tego momentu. Jest to akurat um, koszulowa taka sukienka z Reserved, ja ją mam w rozmiarze trzydzieści osiem, czyli znowu troszkę luźniejsza. Trzymam się tej zasady, jak widzicie, ale z drugiej strony jest taliowana, także fajnie, do niej sobie zawsze dokładam jakiś pasek, żeby sobie tutaj, wiecie, troszkę się wyszczuplić. I fajnie się sprawdza, wystarczy tutaj odpiąć znowu jedną stronę, odsłaniamy w takiej szmizjerce i karmimy bobaska, drugą sobie zasłaniamy, żeby nie świecić gołym biustem. Także jak najbardziej takie zastosowanie, też taka opcja, myślę, sprawdzi się każdej z Was. Szczególnie tym, które kochają sukienki. Dobrze, kochane, i teraz tak naprawdę będzie już taka ostatnia kategoria, którą chciałabym Wam przedstawić i właściwie będzie to coś z okryć wierzchnich. Coś, co myślę się sprawdzi wiosną czy wczesną jesiena, jesienią. Moim zdaniem takim najfajniejszym okryciem wierzchnim, które możecie zastosować przy karmieniu piersią, są to kardigany. Kardigany, które będą cieńsze, nie będą tak super grzały, ale zimą mogą też być takie bardziej mięsiste, żeby było Wam ciepło, wtedy możecie zarzucić je właśnie na t-shirt i nie ma problemu. Kardigany, czyli swetry, których nie zapinamy, które są luźniejsze, które nam opływają sylwetkę, więc dają ciepło, ale tutaj wiecie, biust mamy odsłonięty, więc nic nie przeszkadza. Ja Wam pokażę dwa przykłady. Po pierwsze taki podstawowy kardigan, ale właśnie bardzo cieniutki z H i M-u. Ja go mam w rozmiarze S z Divided z tej serii. Jest to taki melanżowy, szarawy właśnie kardigan, ale jak zobaczycie, o, pewnie mnie też prześwituje Wam tutaj, także on naprawdę jest cieniutki, fajnie się sprawdzi, właśnie zarzucony na t-shirt albo zarzucony nawet na ten taki top czarny na ramionczka, albo też biały. Będziecie wyglądały stylowo, ale też bez problemu nakarmicie dzidziusia. Albo druga opcja, może się wydać niektórym infantylna, ale jest to kardigan, bardzo krótki sweter, bolerko tro, troszeczkę, można tak nazwać, który kupiłam w lumpeksie, rzadko chodzę, ale do podomowego użytku, kiedy przyjdą właśnie jacyś goście, ktoś znajomy, w ogóle bardzo fajnie to ożywia buźkę, to możemy sobie coś takiego zarzucić i też nie świecimy golizną. On jest z jakiejś nieznanej firmy, też troszkę większy, tutaj na guziczki, więc możemy się zapiąć, albo po prostu ja go lubię takiego zarzuconego, krótki rękaw, więc też tutaj mnie nie grzeje, także jest to opcja idealna takiego bolerka, kardiganu, fajnie oczywiście skrojonego, żeby nie wyglądać jak wiecie, dzidzia pierdzie, piernik. Jest to fajna opcja właśnie na wiosnę czy lato. Myślę, że mogłabym Wam taki patent polecić. Kochane, i to już było wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że takie porady dla mamy, dla matki karmiącej Wam się spodobały. Planuję nakręcić kolejne filmiki z tej serii. Myślę, że zrobimy kilka odcinków. Będą to filmiki o tym właśnie, jak w ogóle się przygotować do drogi mlecznej, co mnie spotkało, jak wyglądała moja droga mleczna z córcią, jak wygląda teraz z synkiem. Jeżeli będziecie chciały, będzie zapotrzebowanie, mogę nagrać o zapaleniu piersi, jak to wygląda, chociaż ciężki temat. Dzisiaj tak bardziej na luzie, stylowo, modowo. Mam nadzieję, że taki odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to standardowo kciuki w górze. Zachęcam do subskrypcji, obserwowania mnie na Instagramie. I lecę do mojego synka, lecimy się karmić. Buziaki, pa pa!